W dzisiejszym odcinku najważniejsze wydarzenia związane z polską armią oraz bezpieczeństwem narodowym naszego kraju, a także wyzwania stojące przed polskimi siłami zbrojnymi w roku dwa tysiące piętnastym. Zapraszamy na rozmowę z wicepremierem, ministrem obrony narodowej Tomaszem Siemoniakiem oraz spotkanie z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego Stanisławem Koziejem.
Panie ministrze, zgodnie z zapowiedzią prezydenta R P Bronisława Komorowskiego sprzed ponad roku zakończyła się misja polskich sił zbrojnych w Afganistanie. Żołnierze i sprzęt wrócili do kraju, w Afganistanie pozostali specjaliści wojskowi, głównie w charakterze doradców. Proszę powiedzieć, jak ocenia pan tę misję?
Rzeczywiście to bardzo ważny moment, bo nasi żołnierze zakończyli misję I S A F razem z całym sojuszem. Byliśmy tam do końca, zgodnie z zasadą razem weszliśmy, razem wyjdziemy. Bilans jest bardzo szeroki, bardzo skomplikowany. Pamiętać trzeba o czterdziestu trzech poległych żołnierzach, o rannych. Trzeba pamiętać o kosztach finansowych, ale też i o ogromnym doświadczeniu, które nasi żołnierze, współdziałając z sojusznikami, tam nabyli. Sama sytuacja w Afganistanie będzie długo podlegała różnym ocenom politycznym, ale wyciągając z tego generalnego bilansu to, co robili tam nasi żołnierze, mówiłem to także i bezpośrednio do nich, mogą, mogli opuścić Afganistan z podniesionym czołem, wykonali swoje zadania bardzo dobrze.
Zakończenie misji w Afganistanie zbiegło się z otwarciem dwudziestego pierwszego grudnia w Warszawie Domu Weterana.
Otwarto z udziałem pani premier Ewy Kopacz Centrum Weterana i odsłonięty został pomnik poległych żołnierzy w misjach. Myślę, że to był dla wszystkich bardzo ważny moment, dla samych weteranów, bo w należyty, godny sposób w centrum Warszawy ich wysiłek został dostrzeżony i uhonorowany, ale poza upamiętnieniem to centrum ma pełnić praktyczne funkcje i dla weteranów, ale też i dla całego społeczeństwa. Liczymy, że będzie to miejsce dla wycieczek szkolnych, dla lekcji, dla zainteresowanych warszawiaków, po to, aby nie zgubić w pamięci tego wielkiego wysiłku tysięcy polskich żołnierzy i to nie tylko w misjach w ramach NATO, ale też i w misjach w ramach O N Z u. Od pięćdziesiątego trzeciego roku polscy żołnierze w różnych miejscach na świecie służyli pokojowi i stabilizacji. Warto o tym pamiętać. Na pewno to, że pani premier wspomniała w exposé o tym przedsięwzięciu, zdopingowało nas do pracy i do dotrzymania tego terminu. Myślę, że to miejsce W rękach też samych weteranów, bo szefem jego został pułkownik Stępień, weteran ranny, będzie ważnym ośrodkiem takim, który będzie dobrze promował sprawy Wojska Polskiego, ale także i będzie dbał o to, aby ocena misji, ocena weteranów była tradycyjnie wysoka w polskim społeczeństwie.
Panie ministrze, mija dokładnie rok od wprowadzenia nowej struktury kierowania i zarządzania polskimi siłami zbrojnymi. Proszę powiedzieć, jak ocenia Pan funkcjonowanie Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych, Sztabu Generalnego i Dowództwa Operacyjnego, chociażby przez pryzmat ćwiczeń, które w dużej ilości odbyły się w ubiegłym roku na polskich poligonach z udziałem formacji NATO.
Tak się złożyło, że rok wejścia w życie reformy systemu kierowania i dowodzenia był rokiem ogromnego testu bezpieczeństwa dla NATO, Europy, Polski i mogliśmy w praktyce, nie tylko na papierze, sprawdzić działalność nowych struktur. Staramy się, aby struktury czasu pokoju były jak najbliższe strukturom czasu wojny, czasu praktyki, że to się sprawdziło.
pierwszego stycznia, kilka dni temu, polskie wojska specjalne objęły dowodzenie nad wojskami specjalnymi państw NATO działającymi w ramach sił odpowiedzi NATO. Proszę powiedzieć, jakie to ma znaczenie z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa?
To moment dużej satysfakcji dla wszystkich tych, którzy są dumni z naszych wojsk specjalnych, bo od lat stały się one naszą specjalnością w NATO, także w Afganistanie zapisały bardzo chlubną kartę, wcześniej w Iraku. Myślę, że to, że jesteśmy gotowi, byliśmy gotowi na pierwszego stycznia, to jest ogromna praca naszych żołnierzy i ich wielki autorytet w NATO i w Europie.
W końcu ubiegłego roku zapowiedział Pan włączenie organizacji proobronnych w system obrony kraju. Proszę powiedzieć, kiedy możemy spodziewać się konkretnych efektów tych zapowiedzi?
Tak, potwierdzam, że jednym z naszych priorytetów jest nowa jakość we współpracy z organizacjami proobronnymi. Zawarte tutaj różne elementy są w planie wzmocnienia bezpieczeństwa państwa przyjętym przez Radę Ministrów na początku grudnia. Powołałem pełnomocnika w osobie generała Bogusława Packa do tych spraw. On prowadzi rozmowy z licznymi organizacjami, przedstawia im, jakie są nasze koncepcje, jak efektywnie włączyć właśnie w system państwowy działanie tych organizacji.
Sytuacja na Ukrainie również przyspieszyła decyzje dotyczące zakupu nowoczesnego sprzętu. W tym roku resort obrony narodowej czekają trudne negocjacje związane z planami modernizacyjnymi.
Realizacja dziesięcioletniego planu, który został przyjęty ostatecznie w roku dwa tysiące trzynastym i różne elementy tego planu odpowiadają na główne wyzwania, przed jakimi stoimy.
Mówię tutaj o systemie obrony powietrznej, o mobilności wojsk, czyli śmigłowcach wielozadaniowych. Więc jeszcze przed kryzysem ukraińskim nasze priorytety zostały właściwie zdefiniowane. Chodzi tylko o to, żeby realizować ten plan. Z satysfakcją informowaliśmy o tym, że w roku dwa tysiące czternastym wykorzystaliśmy blisko sto procent środków na modernizację, realizując ten plan i mam nadzieję, że, czy jestem przekonany, bo pracujemy nad tym od pierwszego dnia nowego roku, że w roku dwa tysiące piętnastym będzie podobnie. Nie stać nas na to, żeby opóźniać jakieś działania ze względów finansowych. Oczywiście rok dwa tysiące piętnasty to rok przesądzeń w tych największych postępowaniach, właśnie jeśli chodzi o obronę powietrzną i śmigłowce, bardzo trudnych, skomplikowanych, gdzie walczymy o nasze interesy, nie tylko interes sił zbrojnych, choć on tu jest oczywiście na pierwszym planie, ale także o interes przemysłu, nauki. To są ogromne przedsięwzięcia w skali całego państwa i o tym, o tym trzeba pamiętać.
Po tych zapowiedziach wszystko wskazuje na to, że rok dwa tysiące piętnasty będzie kolejnym rokiem, w którym budżet Ministerstwa Obrony Narodowej zostanie wydany co do złotówki. Złośliwi twierdzą, że ku zmartwieniu ministra finansów.
Ja myślę, że i tu chcę bardzo mocno podkreślić, nie ma tutaj jakiejś kolizji z ministrem finansów. Współpraca układała się przez cały rok bardzo dobrze. Widać, że dobrze zagrały takie rozwiązania, które Rada Ministrów przyjęła we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku, mianowicie wieloletni program. Autorytetem Rady Ministrów potwierdzono kierunki modernizacji, kwoty na to. Więc myślę, że tutaj ta solidarność Rady Ministrów, wsparcie pani premier czy, czy poprzedniego premiera dla tego kierunku jest bardzo mocne. Ważne jest to, że środki wydajemy z głową, rozsądnie, według planu, nie dla samego ich wydawania. Też chcę podkreślić, że ten rok to rok intensywnego szkolenia, co też kosztowało. No, nigdy w historii tyle nie wydaliśmy na szkolenie wojsk. Są oszczędności w budżecie związane z tym, że mniej żołnierzy odeszło, co, co, co cieszy, bo nie trzeba było przekazać środków na emerytury i odprawy mieszkaniowe. Więc wydaje mi się, że można powiedzieć, że ten budżet roku dwa tysiące czternastego roku jest to budżet ciężkiej pracy, ale też i bardzo dobrych efektów.
Rok dwa tysiące czternasty przyniósł zaskakujące Europę i NATO agresywne posunięcia Rosji. Doszło do aneksji Krymu i rozwoju konfliktu na terenie wschodnich obwodów Ukrainy. Proszę powiedzieć, panie profesorze, czy to oznacza faktyczne zakończenie współpracy NATO z Rosją i jak prognozuje pan dalszy rozwój wydarzeń?
No chyba o zakończeniu zupełnym tej współpracy to raczej nie powinniśmy mówić, aczkolwiek jest ona zawieszona. No dzisiaj jest zawieszona, ale nawet jeśli te kontakty na poziomie politycznym, które są utrzymywane, miałyby być zintensyfikowane, to jednak ten brak zaufania do Rosji, który w wyniku jej zachowań, łamania prawa międzynarodowego, aneksji części sąsiedniego kraju, ten brak zaufania pozostanie chyba na długo.
A jak pan profesor prognozuje rozwój wydarzeń konfliktu?
No, w tej chwili mamy do czynienia z pewną pauzą strategiczną w tym konflikcie, a w odniesieniu do samego Donbasu wręcz pewnym patem strategicznym. Wszystkie strony w ten konflikt zaangażowane, to znaczy zarówno Rosja, jak i Ukraina, ale także Zachód, który jest tutaj jakąś trzecią stroną próbującą, próbującą jakby pośredniczyć w rozwiązaniu tego konfliktu, szukają wyjścia. Głównie co będzie dalej, zależy od zachowania Rosji. Rosja jest tutaj głównym rozgrywającym i na dzisiaj widać, że Rosja nie znalazła jeszcze sposobu, jak wyjść z tego pata.
I jako państwo flankowe NATO często powołujemy się na artykuł piąty gwarantujący dzięki kolektywnej obronie bezpieczeństwo poszczególnym członkom. Jak ocenia pan zachowanie NATO i działania NATO w obecnej sytuacji kryzysowej?
Ja myślę, że możemy ocenić zachowanie się sojuszu jako w miarę adekwatne do narastania zagrożenia na wschodniej flance. Przypomnijmy, że stosunkowo szybko NATO przede wszystkim zwiększyło e, siłę osłony powietrznej nad krajami bałtyckimi, które najbardziej poczuły się zagrożone e, tym, co się dzieje za jej granicami. Tak samo w Polsce, na Morzu Bałtyckim, na Morzu Czarnym pojawiły się okręty, pojawili się żołnierze z innych państw NATO, którzy ćwiczą na naszych poligonach, a więc Sojusz Północnoatlantycki w miarę szybko i stosownie do tego, jak wzrosło poczucie zagrożenia w tych państwach, dał sygnał. Jesteśmy, reagujemy, yy, widzimy te, ten wzrost zagrożeń, jesteśmy w gotowości. Także myślę, że z tego reagowania operacyjnego NATO zdało egzamin.
Na początku września dwa tysiące czternastego roku w Newport odbył się szczyt NATO, szczyt bardzo ważny, bo w obliczu agresywnych zachowań militarnych Rosji. Jakich działań sojuszu spodziewa się pan profesor?
Więc w tym roku są dwa takie poziomy, bym powiedział, zachowania operacyjnego i strategicznego. Na tym poziomie operacyjnym już w zasadzie zapadły decyzje, deklaracje poszczególnych krajów, że obecność wojskowa, ta dotychczasowa, będzie kontynuowana do końca dwa tysiące piętnastego roku. Więc przez cały dwa tysiące piętnasty rok będziemy tutaj mieli ćwiczących na naszych poligonach żołnierzy. Po drugie, to jest to, co poprzedni sekretarz generalny nazwał szpicą, czyli siły natychmiastowego reagowania, które byłyby w stanie zjawiać się na zagrożonym kierunku szybciej niż samo zagrożenie się tutaj pojawi. Nie dopiero wtedy, jak tu się zjawi już zagrożenie, ale wcześniej, kiedy oceniamy, że ono narasta i może się zjawić. No i wreszcie trzecie, z naszego punktu widzenia bardzo ważne, to jest po pierwsze wzmocnienie i poszerzenie kompetencji i zadań dowództwa Korpusu Północno-Wschodniego, który ma pełnić rolę koordynatora i organizatora działań obronnych i antykryzysowych na wschodniej flance, na tej, w tej części północnej.
piątego listopada dwa tysiące czternastego roku prezydent Bronisław Komorowski na wniosek prezesa Rady Ministrów ogłosił nową strategię bezpieczeństwa narodowego Rzeczpospolitej. Tym samym przestaje obowiązywać Strategia Bezpieczeństwa Narodowego ogłoszona w dwa tysiące siódmym roku. Panie ministrze, proszę powiedzieć, czym różnią się oba dokumenty? W jakim stopniu ten nowy dokument powstał na skutek sytuacji kryzysowej, jaką mamy za naszą wschodnią granicą?
Ta strategia powstała w wyniku wcześniejszego strategicznego przeglądu bezpieczeństwa narodowego, pierwszego tego typu przedsięwzięcia w dziejach Polski. W związku z tym ona ma bardziej niż jej poprzedniczka charakter całościowy, kompleksowy, wielowątkowy, dlatego że wielu ekspertów, około dwustu ekspertów, najwyższych specjalistów badało sytuację Polski z punktu widzenia bezpieczeństwa, proponując pewne rekomendacje, które w tej strategii zostały wykorzystane. To, co jest nowego w treści strategii, w tym wymiarze operacyjnym, bym podkreślił właśnie uwzględnienie nowego rodzaju zagrożeń, który ujawnił się w agresji rosyjskiej na Ukrainę, a mianowicie tej agresji poniżej progu otwartej, dużej, regularnej wojny. Można powiedzieć już w pełnym wymiarze jest strategią zintegrowaną, czyli tego bezpieczeństwa zintegrowanego, uwzględniającą wszystkie wątki i wymiary bezpieczeństwa narodowego. Mam na myśli zarówno militarne, jak i niemilitarne, bezpieczeństwo zewnętrzne, jak i wewnętrzne, bezpieczeństwo państwa jako całości, bezpieczeństwo obywateli indywidualnych, w tym także, co chciałbym podkreślić, najnowszej dziedziny bezpieczeństwa, jaką jest cyberbezpieczeństwo.
Nasze siły zbrojne wykorzystują środki bezzałogowe.
Ale w cyklu planistycznym dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dwadzieścia sześć dla technologii satelitarnych i bezzałogowych, popularnie zwanych dronami, ma być określony priorytet. Proszę powiedzieć, czy jest to realne, żebyśmy w kraju produkowali i projektowali środki bezzałogowe z wykorzystaniem technologii satelitarnych?
Rzeczywiście przygotowujemy się powoli już do kolejnego cyklu planistycznego, w którym będziemy musieli określić kolejne priorytety. Jeśli idzie o bezzałogowce, o drony, o których pan zapytał, to z inicjatywy pana prezydenta przygotowujemy taką koncepcję narodowego programu systemów bezzałogowych, która zakłada właśnie przygotowanie się do krajowej produkcji wszystkich typów bezzałogowców, oczywiście w stosownej perspektywie. Jest polski przemysł, producenci, którzy mogliby na podstawie projektów naukowych polskich to produkować.
Pan profesor jest wyjątkowym optymistą i dobrze, trzeba optymizmem zarażać, bo jeśli słyszymy, że nasze wojsko będzie wykorzystywało niebawem technologie satelitarne, no to brzmi to szalenie zachęcająco. Czy stać nas będzie na to?
Chcę zwrócić uwagę, że jeśli byśmy tego nie robili, jeśli byśmy zapomnieli o tym, że dzisiaj łączność satelitarna, rozpoznanie satelitarne, wszystko, co wiąże się z satelitami, jest niezwykle istotne dla bezpieczeństwa, no to byśmy po prostu stali się krajem bardzo narażonym na zagrożenia. Nie mielibyśmy w stanie zapewnić sobie bezpieczeństwa. To nie są, to nie są fantazje. Na dzisiaj to są realia bardzo twarde i ważne. Bardzo dobrze, że weszliśmy do programu kosmicznego Unii Europejskiej. Tworzymy u siebie struktury, które będą to organizowały. Ja myślę, że nie wolno nam, broń Panie Boże, abyśmy w nadchodzących latach zapomnieli, że bez wykorzystywania przestrzeni kosmicznej w sensie technologicznym, tam niekoniecznie musimy mieć swojego satelitę, ale być może powinniśmy mieć także swojego satelitę. Bez tego nasz system bezpieczeństwa narodowego nie byłby skuteczny. Ja bardzo zachęcam wszystkich, którzy mają cokolwiek do powiedzenia w sprawach przyszłości systemu bezpieczeństwa narodowego, abyśmy wykorzystywania technologii satelitarnych nie traktowali jako fantazji, ale jako twardej, rzeczywistej konieczności, którą musimy się zmierzyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.